Jak to się grało w ogóle?
Dobra, włączyłem ponownie.
Tiri, ti, tiri. No elo.
Mhm. Elo?
Halo?
Wszyscy włączeni?
Siema.
Tak, oczywiście.
Elo, elo! Z tej strony Kapitan Bladii. Dzisiaj sobie gramy w Move or Die. Ze mną jest Flarek, Mati, Admiros.
Siema.
Siema.
Yo, yo, yo.
Tak, dzisiaj tak trochę halloweenowo, bo dzisiaj mam głowę dyni i dzisiaj sobie zagramy...
Jak Halloweenowo to zrobimy inaczej. O.
Ja nie mogę mówić. W sensie mam te buźki, ale nie mogę mówić.
<laughs>
Gotowy. A, mogę.
Jak Halloweenowo to gramy tak o.
Dobra, odkryłem jak.
No dajcie ready.
Te buźki są zarąbiste.
Bladii, Mati.
Poczekaj chwilę, bo ja to trenuję. O, jakoś tak dziwnie muszę.
A jak się puszki daje?
Nie wiem, ja na
Dobra, udało się.
Prawym analogiem.
napadzie.
Prawym analogiem.
<laughs> Prawym analogiem, dokładnie.
Bladeusz, jak puszki robisz, Bladeuszu?
Dobra! Musisz zdobyć taką umiejętność.
Ja robię Lenny Face'y.
Shift przytrzymujesz.
<laughs> Zdobyć
Dobra.
Aha.
umiejętności.
Dzisiaj zagramy standardowo, czyli tak.
Ekipa sprzątająca.
Czyli ja wezmę Loot Grab, tego nie było i to jest nowa rzecz, którą będzie. A tak poza tym wszystkie stare.
Grab? O Boże.
Tak, Loot Grab to jest nowy tryb, który
Grab?
Wroga twarz?
wypróbujemy tym razem. Za każdym razem wypróbowujemy
O.
Ole mam spadek FPS-ów, wow.
nowy tryb.
Co?
I teraz
O.
Był mały lag.
wypróbujemy sobie właśnie Loot Grab. Ja pierwszy wybieram mutator, a wybieram...
Nie.
Wszyscy wiedzą, że wybiorę podwójny skok oczywiście.
Yeah! Podwójny skok zawsze spoko.
Bladeuszu, mój drogi, mam mały problem.
Co? Co się stało? Jaki?
1 FPS.
Nie, FPS-y mi spadają jak diabli. Gdzie jestem?
Ja mam słabe połączenie u ciebie, Flarcie. Może lepiej, żeby Mati...
No, jest słabe połączenie.
Co?
Ale to nie o to chodzi, w ogóle jakoś mam, wiesz, mam FPS-ów ten.
Kurde, załatwił mnie. Dlaczego masz mało FPS-ów, panie Flarcie? Może masz coś w tle uruchomione?
Nie wiem, bo... Nie mam właśnie, mam tylko...
Garry's Mod?
Nie, muszę...
Garry's Mod może nie wyłączył ci się.
Nagrywanie? Nagrywanie.
Nagrywanie, ale to jest...
A przecież chciałeś obrabiać.
Oh yeah.
Nie, nie obrabiam nic. Nie, problem polega na tym, że jak powinien nagrywać 50... O, teraz jest 51 FPS-ów, ale spada mi do 49, teraz 23. Znowu nie wiem, co się dzieje. Coś obciąża mi komputer.
Czekaj, o, to jest nowe.
Wyłącz i wyłącz ten, to jest nowe, to jest coś nowego. I chodzi tutaj o to, żeby zbierać pieniążki.
Uhu!
Chyba. I zanosić je do swojego skarbca.
Serio? Niezłe, podoba mi się.
No, dobry trybik.
Jak do skarbca? Nosi ze sobą.
Tylko jak? Nosi się ze sobą.
No, noszę je ze sobą.
Ale jak do skarbca za niej? A to ze skarbców to wylatują. Ej, Flarek, gdzie ty A, dobra, już czaję jak to.
Nie.
Ja cię kręcę.
Dobra.
Dobra, fajne, podoba mi się ten tryb. Czyli mniej więcej chodzi o to.
Hops, hops, hops. Moje skarby. Hops.
O kurwa.
To większą górę pieniążków uzbiera.
No dokładnie.
No, o to chodzi właśnie. Haha, Admiros!
Hops, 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 hops.
Jest!
Nie.
Fuck.
Zwyciężyłem!
Jezus Maria.
Ale drugi był.
Już nie lubię tego
Uhu!
Był drugi.
trybu, już go nie lubię.
Ej, ale naprawdę mam takie spadki FPS-ów, że to jest masakra.
Cicho bądź.
Wyłącz sobie i włącz nagrywanie.
Dobra.
No, może ci nie załapało tam coś, wiesz?
Dobra, teraz sobie gramy w nasz ulubiony tryb. O nie!
Nie, dalej jest to samo.
Uff.
Rakietowe boom.
Dalej jest to samo.
To nie wiem, o co chodzi w takim razie. Tum, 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 tum.
Mam 30 FPS-ów teraz.
No to 30 FPS to nie jest tak źle, co nie? Wydaje mi się, że powinniśmy mieć coś włączone, no bo nie widzę
Ops.
Nie mam nic, Pawciu.
innego ten. Możesz zminimalizować grę i zobaczyć.
Ale ja mam na okienku gram.
No.
Aha.
To też może być.
To Ctrl
Nie.
Nie, w sumie.
Alt Delete zobacz i czy nie masz jakiś ten, czegoś uruchomionego.
Ale zrobiłem duży błąd.
Zobacz, włącz Ctrl Alt Delete, zobacz, co ci najbardziej obciąża.
Gówniany.
No dobra, zaraz zobaczymy.
Nie, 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 nie.
A,
Boże,
O.
Admiros daje się załatwić.
umarł.
To już było za długo.
Dobra, wroga twarz.
Tak, tak.
To graliśmy już kiedyś.
No to najwięcej obciąża mi aktualnie właśnie ta gra.
Lecimy.
A drugie?
Action. Super. I właśnie przez to, że sprawdzałem, zginąłem.
Kurde. Ten, nie wiem, szczerze mówiąc nie mam pojęcia, co jest nie tak w takim razie. Coś ci się gra pewno, że źle uruchomiła po prostu.
Może, ale to nie będę teraz gry startował.
No.
Ja mam cię, Admiros.
Fuck.
No dobra, to zakończymy
Zobaczymy, jak
Chciało
najwyżej
nagranie wyjdzie.
się.
tą i następną rundkę po prostu zrestartujesz szybciutko.
No.
No dobrze.
No, nieładnie.
Najwyżej, nie nagrasz najwyżej tej części, nagrasz następną, drugą część, co nie?
Cześć, pa, fuck.
Murzyńska korona, łapać murzyna.
Fuck!
I jest władza, kurde!
Oddaj mi moją koronę.
Fu!
Palec mi się ześliznął, bo chipsy jadłem z analoga.
Haha!
Co ci się ześliznął z analoga?
Dawaj koronę, Bladeuszu.
Nigdy ci jej nie oddam! To jest my corons! My! My, gdzie jest korona?
Tam wysoko.
Zagubiłem się!
Za wysoko.
Fuck.
O kurde, <laughs> ale beka.
No nie.
I wygrał...
Kurde.
Nie, ja wygrałem!
Nie, Bladii wygrał.
Tak, ty wygrałeś.
Tak!
Bladii wie, jak nosić koronę.
Jest, dobrze. Nie idzie najgorzej. Teraz czas na wyścig!
Nieprawda, nie wie.
<clears throat> O, wyścig, to lubię.
No nie.
Dzisiaj mi w ogóle nie idzie.
Dobra, Admirosku. O Boże, ale się bym pośliznął. Tego nienawidzę.
Ups.
Nie!
Nie...
Dzięki. O.
Jest!
Hehe.
Jeszcze w życiu tak daleko nie byłem.
Ops.
Ale nie
No i koniec.
Nie!
wiem, co się dzieje. Kamera też
Dobra,
No i wygrałeś.
się przycina.
wygrałem.
Bo dalej skoczyłeś niż ja.
Kolczasta
Kolczasta
Kamera klatkuje, wszystko
piłka.
pałka. A,
klatkuje.
To jest
piłka.
Pałka.
w ogóle ciekawy, to jest w ogóle ciekawy tryb.
<laughs>
<coughs>
Kolczasta piłka! I tym razem
Weź po ciemku,
Będzie zabawnie.
Flarek wybiera mutator!
weź po ciemku, weź po ciemku.
Ej, przecież my cały czas podwójny skok mieliśmy, ale beka, ja zapomniałem o
No.
Ale nie, no zapomniałem o tym.
tym. No, ja też.
Po ciemku, po ciemku. Na kolczastą po ciemku.
Nie, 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 naprawdę.
Fuck.
Po ciemku w takim razie.
Po ciemku na kolczastą piłkę, jak ja to lubię.
No, to będzie trochę hardcore. Dobra, jak to się mówi, YOLO! Albo nie, to jest.
Obstawiam, że poroga... Nie, nie, nie!
<laughs> Ale załatwiliśmy Admiroska.
Będę wam przeszkadzał.
<laughs> Ale cię załatwiłem.
Będę wam przeszkadzał. O. Chodź, Bladii, chodź, chodź.
Przez karę to ty sobie możesz wiesz gdzie.
Chodź, chodź, Bladii.
Rzuć ze mnie.
O nie, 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 nie.
Ops.
Ale mało blokowało. Dobra, biegam na ślepo. Jest, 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 jest.
Shit.
Nie wiem, co się dzieje.
Ale cię spowalniam, spowalniam.
Pajac mnie blokował.
O, sorry, wybacz mi.
Ale to napierdziela ta piłka już.
Tu, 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 tu. Jest, zwyciężyłem.
No i Bladii znowu wygrał.
Okej.
Bo mnie chyba ten Admiros mnie po prostu wspierał swoją boską mocą.
Okay. Ale to jest straszne.
Tak, oczywiście.
Cicho, dynio.
Te skoki FPS-ów są straszne.
No mówię, pewnie ci się coś gra zbugowała, wiesz? I będziesz... O nie, rzucił mnie.
Za ciemno jest.
Takim prawem. Dobra, Admiros, chodź tu się przytul.
Nie, stąd, idź mi stąd.
<laughs>
No nie!
Ach, żegnaj!
Za ciemno jest, nie.
<laughs> Ale go załatwiłem.
Słabe połączenie.
Tak, przejdę w tryb skupienia, poczekaj tylko.
Fuck.
Nie.
<laughs> Nie.
Poczekaj tylko, Bladeuszu, poczekaj.
<laughs> Ale mi dobrze idzie w tej rundzie.
Jak mu dzisiaj idzie?
No, dzisiaj dobrze mi idzie.
Chyba mu coś idzie, no, no, no. Nie, znowu strzelanie.
Zaraz zobaczymy, komu dobrze będzie szło.
Nie wierzę! Ktoś mnie zestrzelił!
Gin.
Co?
Mati?
Po raz
Ale tutaj ten...
Co porobił.
pierwszy w tym wygrałem. Nie.
Mati, jesteś najlepszym graczem, nie spodziewałem się tego po tobie.
Nie, nie jestem.
<laughs> Bieg rakietowy?
Zaraz to rozstrzygniemy.
O, jaki wesoły typ.
Czekaj, co tu jest? Aha, rakietowy.
No nie wierzę, ale było to beznadziejne.
O!
Umarłszy. No
Haha.
Nie, ale zrąbałem.
dobra. Przykro mi, Admiros, nie jesteś na to gotowy.
Ale mi skaczesz, Admiros, dziwnie. Lagi są. Flarek, zostaw pornole.
<laughs>
Zginąłem.
Ale nie wiem, co się dzieje, wszystko jest wyłączone.
Flarek tutaj
Naprawdę.
O, sprzątanko.
zwyciężył.
Nie.
O jest.
Sprzątanko to akurat szans nie mamy. Chociaż to jest chyba ta inna mapa, to ta jest lepsza. Ale jest inna mapa, ale nadal nie wiem. O kurde, ale się błąd, błąd, błąd! Dobra, już Admiros wygrał. Nie miałem jak.
Nie wygrałem jeszcze, hej, halo.
Nie, nie wygrałeś? Wygrałeś chyba.
Tak.
Chyba nie, wiesz?
Chyba tak. Dobra, chyba wygrałeś. Nie, to jest
Teraz już tak, teraz już tak.
Tak?
ogólnie, to jest jedna z tych map,
Uhu!
Flarek był drugi.
których nie lubię, strasznie.
Nie wiecie, sowy są malarzami.
Wyścig, dobra.
To smutną buźkę dałem, nie to chciałem.
<clears throat> Flarek był drugi.
Byłem.
O, wyścig. Po ciemku.
O nie, po ciemku. Fu, a podobno już połączyli trochę, w sensie po ten, trochę już ponaprawiali tą kwestię, że to się tak psuło, wiesz?
A, co zrobiłem? Zepsułem.
To się psuło.
No to, bo to były te problemy z połączeniem, co nie? Oni już trochę już to
No.
<laughs>
poprawili. Teraz już nie jest tak źle.
Wygrałem!
No
Jak?
Oh yeah.
wygrałeś. No. Że jest jakieś słabe połączenie, to strasznie zrywało, co nie?
Doganiam się. <laughs>
I po prostu osoby ze słabym
No.
Tak.
połączeniem praktycznie w ogóle nie mogły grać, a podobno już to trochę tu poprawili.
No nie.
I mimo, że jak masz...
Co to jest VVV?
Ej, co to jest te fufufu? Pierwszy raz
Oho!
Wiesz, weź.
to widzę.
Fu, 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 fu.
Dawaj.
Weź to.
Podoba mi się to.
Co to jest? Nie wiem.
Biorę to.
Pierwszy raz to widzę.
O, grawitacja odwrócona!
Nie, grawitacja.
Ja!
<laughs> Najlepszy mutator ever!
Nie.
Motherfucker!
Nie wiem, ja.
Ła!
<laughs> Zginąłem.
To fu...
Ej, jak Ej, to Boże, to będzie
Co?
O Boże, jak to jest chore!
świetne! Co to jest?
To jest chore!
Ojej. Nie, nie skaczemy, czyli...
Nie no, teraz...
Jak zamiast skakać, po prostu zmieniasz grawitację.
Ale meka!
Hops, hops, hops.
Ale mi się to podoba.
A teraz bossa wykończymy easy. Nie mogę go dorwać. Dobra, mam go.
Flarek go robi.
<laughs> Ja... Ale dobrze wam idzie.
Albo i nie. Giń, Bladeuszu. Szu, szu, szu.
No. Umieraj.
Kurde, dorwali mnie.
Giń. Giń. Nie przeżyjesz tego. Stoję ci na głowie.
O nie, drzwi tu są zamknięte.
Uhu.
Kurde, no
Wygrałem.
No.
nie miałem jak. Ja cię kręcę. Kolczasta piłka.
Kolczasta piłka z odwróconym tą.
O, odwrotnie, to będzie wesołe.
O, to można, nie wiem, to można
O!
No.
skillowo przejść, że tak powiem.
Nie wiem, czy w sumie to nie ma znaczenia tu w tym przypadku tak naprawdę.
Jak to nie?
No ma?
No ma, skaczesz sobie.
Zobaczę zaraz.
Nie!
<laughs>
Nie ma znaczenia, ma.
Ma.
O nie.
No właśnie.
Kurde, ale się nadziałem na piłkę.
Fuck.
O, Admiros taktycznie wygrał.
Grałem, sowy górą.
No,
Cicho,
Uhu.
Admiros.
sówko.
Loot grab!
O, no.
O, to będzie teraz śmieszne.
Nie, znowu.
Uhu.
Teraz będzie śmieszne w sumie.
No ja już przynajmniej wiem, o co w tym chodzi, to więc...
No, teraz tak, teraz już wiemy.
W sumie? Teraz to będzie łatwo.
No będzie.
Ojejku!
Kurde. Co jest grane? A mi się skrzynki pomyliły. Ale failik.
Wrzucałeś do czyjejś skrzyneczki? No nieźle. Ile w skrzyneczce się mieści tych kryształków?
Nie wiem.
Nie mam pojęcia, ale ogólnie rzecz biorąc... O, dobrze mi na jak idzie w sumie. Dobrze! To jest bardzo fajny trybik.
Tak.
O nie, o nie.
No, dokładnie, bardzo fajny.
Z karetką.
Dawaj.
Dzięki, ktoś wrzucał do mojej skrzyneczki.
Kurde. To jest...
Nie, nie, nie.
Mati, ty do mojej wrzucałeś. Do zielonej, tak.
Ja je kradłem ci stamtąd.
Murzynek.
Kradłem,
Admirosie.
Kradłeś?
Nie, to nie była kradzież.
kradłem, kradłem.
Tu
To była
Ty
Nie
kradzież, to
jest kradzież.
wrzucałeś do jego
wierzę.
Tu jest kradzież.
była kradzież,
Nie,
skrzyneczki.
to była kradzież, to była kradzież.
tu jest kradzież, to jest kradzież.
Naprawdę? Da się to
Tak.
Tak.
Wow, jaki fajny.
O kurde, ale beka! Nie wierzę, ale beka.
To mi się podoba.
To
To była kradzież,
Nie, no
była akurat kradzież, no.
Admiros.
kurde, co tu się dzieje?
Ja, widziałeś, Mati, co ja robiłem,
Tak,
No, ja cię
nie?
tak, zabrałeś mi pierwszy ten, a ja potem Admiroskowi.
kręcę, ale beka. Ej, najlepszy mutator ever chyba, naprawdę.
No.
Najlepszy mutator ever.
Ty, prawie cała ściana wyczyszczona.
No, naprawdę. Dokładnie, no nie dziwisz się? No, ale oczywiście z
Ale
Uhu!
Admirosem nie ma szans na tym trybie.
Oh yeah!
To jest po prostu śmieszny tryb, który zawsze pogoń za koroną, to może być
Pogoń za koroną.
Śmieszki.
śmieszne.
Bo wszedłem w tryb skupienia.
nie skupienia, tylko...
No właśnie zauważyłem, że w tryb skupienia wszedłeś.
No fuk.
<laughs>
<laughs> What the fuck?
No, gdzie to jest?
Kurde, to zrobić.
Ops.
Oj, lagi.
Ale lag.
Czy jakieś lagi były, no.
No. Słabe połączenie. Flarek, pornole.
Łapać go.
Wyłącz je.
Mam wyłączyć?
Pornole.
<laughs> Ale... Dobra.
No nie, no Flarek wygra.
Kurde. No Flarek wygra.
Ja nie mogę dorwać.
Jezu,
Najdłużej był.
O!
udało się.
Najdłużej był. Kurde, a było blisko. Boss fight. Dobra, Admiros.
Boss fight.
Boss fight.
Admiros.
No to
Uhu!
Admirosku.
Admiros giń.
O Jezu, nie, nowy mutator.
O, wybrać mutator. Kurde.
Może ja chcę.
A dobra.
O.
Nie.
Dobra, Flarek wybiera teraz mutator. Zobaczymy, co takiego Flarek wybierze.
Nie, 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 nie.
Co?
O, utrudniliście sobie.
<laughs> Tak.
Wiesz, że utrudniłeś nam w tym bossie.
Wiem.
Dasz mu wygrać?
Wiem.
Dziękuję.
Ja jestem, kurde, a tu jestem, dobra.
A nie, nie utrudnił. Przecież nie ma teraz, normalna jest grawitacja.
No właśnie. <laughs> Hehe, chodź tu, cwaniaczku.
Sowa boss nie do zabicia.
Co?
Śmieszki.
Ej, dobrze mu idzie strasznie, co nie?
Śmieszki, fiszki.
Ja cię kręcę, nie... Ja nie wiem, jak on to robi.
Normalnie uciekam.
No nie, wygra sobie, co nie?
No nie, ucieka.
Ja nie potrafię, nie wiem, jak on to zrobił w tym przypadku, co nie? Ej, no bigo, bigo, bigo. No nie wierzę, jeszcze umarłem. Ale fail.
O.
No nie, to są zamknięte drzwi,
Tak, to jest normalne.
Uhu, uhu, bo
kurde.
Ej, ale on jakieś dziwne triki używa, co nie?
sowy widzą w ciemnościach. Uhu, uhu.
No.
Dobra, bij mnie. Albo i nie.
Dobra.
No, ja cię kręcę,
Sowa
Wygrał.
Admiros wygrał.
wygrała! Uhu!
Beznadziejnie, no i przegramy, już koniec.
Nie, teraz tylko, żeby nie...
Ahaha.
No to już koniec, już Admiros to zwyciężył.
Czy musi zginąć? Nie.
Musiałbym tu zginąć jako pierwszy.
No to umrzyj.
Oj!
No! <laughs>
Ale nie fart, ale nie fart.
<laughs> Całe szczęście.
Ale wykrakałem. No nie, chodzę ci po głowie.
No nieładnie.
Dobra, ja będę improwizował, bo nie mam pojęcia. O kurde, ale farcik.
No fuk.
Dobra, najwyżej zginę.
Tu, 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 tu,
A jak to się mówi, jolo?
Ja
tu.
To jest typowy fart chyba.
pier... Ty to widziałeś?
No i wygrał ten. O, typowy fart.
<coughs> Wyścig?
Dobra, wyścig,
No,
O,
Ty to, Flarek,
no to
zwycięstwo w
Admiros wygrał.
widziałeś?
kieszeni.
chyba przegrano mamy.
Zwycięstwo w kieszeni.
Jak mi minęła?
No.
Chociaż?
A nie.
A to jest ten... O nie.
O nie.
Już przegrałem. Wygrałem, patrz. Hops. Hops.
Tak.
Bladii, gonię cię. To jest grane. A. <laughs> Masz, proszę bardzo.
Kurde.
Wygrałeś.
Ach, jest, dobrze.
Ja.
A nie, ostatnie trzeba wygrać.
No
Tak.
No tak.
właśnie.
O.
Tak.
A, widzisz, nie było tak łatwo, co nie?
Zapomniałem o tym, dlatego się tak nie starałem. Dobrze, Mati, tam niżej.
Dobra, trzeba teraz załatwić tego.
Padnij.
Jak to się nazywa? Admiroska.
Tu, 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 tu.
Żegnaj, Admirosku! Jak to się mówi, nie jesteś mi już potrzebny.
Hops, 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 hops.
No nie. I Bladii wygrał.
Kur, jest! Jest! Ach!
Nie.
Piękne zwycięstwo w ostatniej chwili.
Nie wierzę w to!
Dobra.
Nie.
Uhu!
Nie. Nie. Nie.
Piękne zwycięstwo w ostatniej chwili.
Nie.
Ej, co, tutaj pauza, tak?
Tak, tutaj zrobimy
Tak, robimy pauzę,
Nie wierzę w to po
pauzę.
bo ten
Ja się szybko zrestartuję.
prostu.
No dobra.
musi Flarek zrestartować sobie komputer.
Tak więc małe
Znaczy nie
Zobaczę, co zdobyłem, bo
cięcie.
komputer, ja zrestartuję po prostu grę, nie?
zdobyłem poziom.
No, nie, kompa powinieneś, bo jak mam z netem problem.
Level up! Uwaga, otwieram skrzyneczkę i dostaję tam nowy
Dobra.
Dobra.
To my pauza.
tryb, który już posiadam, czyli jump shot.
Pauzuj. Pauzujemy, pauzujemy.
Pauza albo koniec odcinka.
Pauza,
Pauza.
Nie, no za
pauza.
Pauza, pauza, pauza.
szybko, pauzę.
Okej, ja już też uruchomiłem.
No.
Już.
Tak jest.
Dobra, jesteśmy po przerwie. Czas na kolejną rundę. Flarek już uruchomił ponownie komputer i teraz już miejmy
O, miejmy nadzieję, że zadziała.
Tak jest.
nadzieję, że FPS będą już na porządnym poziomie. I dzisiaj nadal lecimy nowy tryb Loot Grab, ale nic poza tym. Znaczy, no kups może być.
Trzy najlepsze tryby wybrane. Chłe, chłe.
Ekipa sprzątająca, seria Admiros.
Tak.
No niestety Admiros zawsze bierze ekipę sprzątającą, a to jest
Nie.
Tak.
jego tak zwana, jak to się nazywa, nie pięta, tylko jego smykałka. On jest mistrzem tej gry. No dobra.
Kałk.
Pięta achillesowa.
Jest jego smykałka, bo pięta lisowa to może być co najwyżej moja.
O nie!
I zaczyna Bladeusz
Aha.
Jetpack.
Ninja! Tym razem jestem ninją.
I w międzyczasie...
Podwójny skok ninja! Podwójny skok ninja!
O tak! Na to
Underwater.
Nie!
czekałem przez całe życie.
Kurde.
Dobra.
Underwater.
Ale wy tu...
O Jezu, nie.
Może jeszcze ten wyjaśni, że w międzyczasie zmieniliśmy sobie postacie.
No przecież powiedziałem, że zmieniliśmy postacie.
Tak? Nie, siadaj.
Najlepszy tryb ever.
Masakra. Najlepszy tryb.
Nazywam ten tryb Bogowie.
Nie lubię, kurde, tego.
Przegrałem.
Haha, jest! Underwater to nawet Admiros ze mną nie ma
Byłem drugi.
Ale to wszystko przez ten underwater, bo to jest jakieś
szans.
Tak, tak.
oszustwo.
No, bo to jest po prostu rzeczywistość.
Ja nie ogarniam. O bo...
Nie, to nie jest rzeczywistość.
Dobra. Ale będzie teraz wesoło.
Wesoło? Chyba hardkorowo.
Fuck, no.
No.
Haha!
Co za typ?
Naprawdę?
Ale dobry to jest
Dobra,
Oj,
Underwater.
dobra.
kolczasta piłka na tym?
Najlepszy tryb. Kolczasta piłka na Underwater?
To jest dopiero początek, to jest dopiero początek.
Tak.
Nie. W którą stronę się ruszy?
O kurde, nie wiem. Uff.
Dobra, jestem bezpieczny.
Ty, ale fajnie tej pandzie uczy.
Nie! Ale mnie załatwiła tym razem. No to wam się tym razem udało.
Oj, oj! Fu.
Admiroska też załatwiło i zaraz załatwi całą resztę.
Bum, bum, bum.
Ona się odbija jakoś tak niesymetrycznie.
No tak, no bo na tym polega.
No tak, to zależy, jak się odbija.
No właśnie.
No.
Zależy, jak się odbija, od razu tak odlatuje.
Widzisz, Flarek na przykład wyliczył. Flarek na przykład wyliczył, jak się piłka odbiła. O, boss fight.
Boss fight.
O nie, nie boss
Nie.
O Jezu.
fight. Co ja zrobiłem?
Tak, boss fight.
Tak, Bladii. Giniesz.
Kurde. No niestety. Chociaż nie, moment.
Nie!
<laughs> Ale śmiesznie.
Wygrał, wygrał, bo...
<laughs> Jednak nie, jednak się cieszę.
Mati... Dobrze, Mati się ogarnął szybciej niż my.
<laughs> Uhu. <laughs> A boss nie ma takich ograniczeń.
Nie masz szans, Mati, już. No właśnie, to jest chamstwo! Boss może sobie pływać do woli.
<laughs> Jest, ale ich załatwiłem. <laughs> Ja cię kręcę, ale żeśmy to
Pierdzielaj.
Nie mamy szans.
rozegrali. Ale żem to rozegrał.
Tu akurat nie. Dobra, pierdzielę.
A co to jest za przycisk?
To mogę już umrzeć? Mogę umrzeć.
A, wiem.
Nie no, wygrasz chyba. Nie no, nie wygrasz.
Nie, nie wygram, bo on ucieka, tak?
Ale dostaniesz jakiś punkt.
Bladii oszukista ten odcinek będzie.
Ja cię kręcę, ale to
No,
Tak.
było
dostałeś.
Strzał w powietrzu, serio?
piękny. O kurde, to może być wesołe, uwielbiam.
O nie.
Underwater. The best.
Co? Mi nie działa.
Ops.
A nie, dobra, to w tą.
Tutaj. Ops.
O, ale mnie zdjął.
Oj, zginął. Nie, ja zapominam. Nienawidzę Underwater. Niech to już się zmieni.
Ha! Jak to się mówi?
Będę spowalniał. Bladiego. Chodź tu, Bladii. Troszkę spowolnię się. Chodź, chodź.
Woohoo!
A.
Yeah!
Ale nas robi.
Ten
Underwater!
Odbicie.
underwater jest do dupy.
Dobra, jeszcze chyba,
Najlepszy mutator ever po prostu.
jeszcze tylko jeden.
Underwater! Mutator, którego uczyli bogowie. O nie.
Kto się nadymał?
No nie.
Underwater.
Niech się to już skończy.
Tryb tak zwany bogów.
Cicho.
Ja bym tego trybem bogów nie nazwał, no ale niech będzie.
W sensie mutator bogów bardziej.
O!
Mutator bogów, ale tym razem wygrał Mati.
Jest, jest, jest!
Miał najwięcej
Ups,
Nagła śmierć.
hups.
hupsy.
Hops!
O,
Proszę, będzie nowy
Ale nie,
hups.
mutator teraz.
będzie nowy mutator na
Teraz będzie nowy, no
Będzie.
stówę, jest, uff.
niestety.
Będzie
Była bardzo
Nej?
zemsta.
fajny mutator był tym razem. Tym
O.
No nie, pieseł.
razem mutator wybiera pieseł. Kto jest piesełem?
Ja jestem piesem.
Flarek jest piesełem. Co wybierze? Co wybierze ten?
Obojętnie.
Nie, no serio.
Zmienne oblicze, czyli bardzo chamski tryb, którego nikt
O, czy to jest
Dla
nie lubi.
bardzo najlepszy tryb.
ciebie.
Tak.
Nie, ja tego bardzo nie lubię.
Ty nie ogarniasz.
Poczekaj, jak to się grało? Ja już nie pamiętam.
No nie.
Normalnie.
<laughs> Chyba tak się grało.
Hops.
<laughs> A jak się rzucało, bo nie pamiętam.
Nie.
Tak się rzucało. Hops.
O, dobrze.
No nie. Spierdzielać. No. Szlak by was.
Ale się skoncentrowałem.
Co nie? Bo to jest gra na koncentrację.
<laughs> Jak on tą piłkę trzyma?
I koniec czasu, nie był remis.
I kto wygrał? Ja wygrałem.
Ja wygrałem.
Uhu. Ja wygrałem.
Ja też wygrałem.
Nie, Admiros też miał punktów.
Dobra, niech będzie. Wyścig to jest przynajmniej coś normalnego.
Dobra, czas na... O, stary wyścig. Ten lubię, bo ten jest łatwy. Ten jest łatwy i przyjemny.
Fuck.
Nie wierzę, ale błęd. Ale błąd, ale błęda z trzasłem.
Nie!
Ja cię kręcę, a wygraną miałbym w kieszeni.
Hops! Wygrałem!
No niestety, tym razem Admiros wygrał, ale to
Ale miałem drugie.
Oh yeah!
nic... O, kolczasta piłka.
Kolczasta piłka.
Nadrabiamy
Nie,
Szkoda, że nie ma już
straty.
to jest...
Underwatera. To jest najlepsze, co człowiek wymyślił. Underwater. Nie, ale błąd popełniłem. Ja cię
Ja
O,
kręcę.
pierdzielę.
Jak źle.
Bladii.
Ale to zrobiłem, żeby dać wam odrobinkę fory.
Wow.
Kto mnie tam przepycha?
No tak.
Halo!
Przepchnij go mocniej. O, poczekaj.
No nie wierzę, jakie to jest chamskie, jakieś przepychanki tutaj.
Przepychaczem do rur. Jak ominąłem. Już nie ominąłem. Dostałem achievement za to ominięcie piłki.
No, do...
No nie wierzę.
Za jakie ominięcie piłki?
Wystrzał w
To w powietrze.
Dostałem...
powietrzu.
No bo ją minąłem tak naprawdę delikatnie. No prawie, że mnie dotknęła.
I za to jest osiągnięcie, tak?
No?
No nieźle. Nie wierzę, ale zlamiłem.
No nie.
Kurde, no to się zdarza.
Co?
Oh yeah!
Ja cię kręcę. Admiros uderzał na...
Flarek, cały czas skakałeś.
O, Loot Grape, mój ulubiony
Wiem, o. O Jezu.
Grape?
trybik. No, teraz to się zacznie.
Dobra, i trzeba zobaczyć, czy można kraść komuś ze skrzyni.
Można.
Nie, nie można.
Można.
Wydaje mi się, że nie.
Ja też mi się tak wydaje, że nie.
Można.
Ej, co jest grane? Nie, nie nazbierało mi. Co jest grane? Nie, jakby...
Nie zawsze zbiera.
A właśnie, ja mam jakieś lagi, w sensie teleportujecie się. No nie, znowu się teleportują u mnie wszyscy.
Nie.
Ja cię kręcę.
Nie no.
Tu, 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 tu. Tu, tu.
Poczekaj, która jest moja skrzynka? A ta jest moja skrzynka.
Inny kolor, co?
A ja zaczynałem jakby nie w właściwym miejscu. Ale baciewie.
Dobra.
No
Wygrałem?
Ej, ja mi się w ogóle pomyliło
nie.
Jest!
miejsce, bo ja zaczynałem po prawej, a moja skrzynka okazała się trochę bardziej w innym miejscu.
O, ho, ho.
Ale fail! Ja cały czas ładowałem do innej skrzynki.
Udało mi się.
No dobra, zdarza się.
Dobra.
Ulubiony tryb Admiroska.
Nie, ulubiony tryb Admiroska jest inny.
No nie.
Bladii.
Tak.
Proszę stąd iść. To jest moje miejsce.
<laughs>
Twoje miejsce to jest, wierzcie, w dupiu.
To zginie.
Żegnaj. <laughs> Haha!
Tak.
I co, cwaniaczku? O nie, Mati mnie wykończył? Wykończył mnie!
Nie.
Tak! Jest!
Ale mnie wykończył.
Jest! Jest!
No to ci się udało, Mati, tym razem.
Nie wierzę w to.
No.
Wyścig, dobra, tu znów mam
Nowy
No, wyścig.
szansę.
Dobra, mam nadzieję, że to będzie...
mutator, ale nowy mutator.
No, mam nadzieję, że ja wybieram
Może w
Najlepszy.
Nunu Mutator i...
końcu ja wybiorę.
Niestety, Admiros,
O!
Podczas tego odcinka...
bardzo źle.
Nie.
<laughs> Dawaj, dawaj mu, dawaj grawitację.
Podczas tego odcinka ani raz jeszcze nie wybrałem mutatora.
Dawaj grawitację. No nie, podwójny
W
Podwójny
Tak więc...
skok.
życiu.
skok? Taki zwykły?
Nie jestem głupi. W czymś, czym jestem dobry, jeszcze będę miał podwójny skok? Będę jeszcze lepszy.
Nie wierzę, no co za fail!
<laughs> Żegnaj!
I to jeszcze w najłatwiejszej mapie.
Tak.
Oj nie!
No, jak to się mówi, czasami się przegrywa.
Ja też już zginąłem.
Przejdziesz to. Masz podwójny skok.
No nie. Dobra.
Nie przeszedł.
<laughs> No, jesteś głupcem.
Ale byłem najdalej.
Dobra.
Po raz pierwszy.
Ups, o.
Ło, nie było tak źle.
Hups, hups, dobra, lecimy
Ups.
Na podwójnym.
hupsa.
No nie.
O, chłop na podwójnym skoku.
Podwójnym skokiem? To może być ciekawe, szczerze mówiąc.
Idealnie.
Jeszcze na nowej mapie?
No.
Lol, co to za mapa?
Nie wiem.
Nazywam to mapkę bogów.
I tak jest.
No, co ja zrobiłem?
Ej, ale to jakaś taka ciężkawa mapa, muszę przyznać.
<laughs>
Kurde.
A.
Już się na hopsalni robi.
Chodźcie tu, frajerzy. Chciałbyś se zachopsać, co nie? Jak to się mówi, po moim trupsie.
No nie wierzę w to.
A, no tak, zapomniałem.
Dobra, bo już widzę, że tu trzeba...
Nie.
Zapomniałem, że można rzucać przecież.
No, no.
Jak się rzuca? <laughs> Nie wierzę.
Rzucasz.
Jak się rzuca?
Rzucaniem, rzucaniem.
Hops! Tak się to robi. <laughs>
Ale które to jest rzucanie?
No nie wiem, bo ja mam X-a na padzie.
Haha, nie powiem ci, bo gram na padzie.
Jest! Elegancko.
Ups.
No nie, wygrał.
Co on trafił na końcu? Czy mi się wydaje?
Tak,
Nie trafił.
Tak, trafił.
tak, oh yeah, trafiłem.
Kiedy już był...
Co tu się stało z ekranem?
Ej, ale mam czasami takie dziwne, że jakby po... Już niby się runda skończyła, on jeszcze trafił po niej.
Życie.
Takie dziwne. O, nasz ulubiony tryb.
Ucieczka.
Dobra, pójdzie tak, pójdzie tak.
Ucieczka! Dupa!
Gdzie? Manek dupa tu i tu.
Małe połączenie mi pokazuje.
Dupa! No nie wiesz, że musiało mnie trafić, co nie?
Co ja poradzę?
<coughs> No nie wierzę w to.
O nie!
<laughs> I Flarek zwyciężył, no nieźle. Kurde, zaczyna...
O, w końcu.
O, spadające bloczki, tego dawno nie było.
No.
O, bardzo.
<coughs> Przydałby się nowy tryb. O nie, nie, idź sobie stąd, kurczę, no nie rób tego mi.
Para. Para.
Ja cię kręcę. Uwzięli. No idźcie pobawić się z Admirosem.
No.
No i gratulacje, co nie?
<laughs> Oh yeah.
Chciałeś się wygłupiać?
Szybciej, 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 szybciej.
No co ja chciałem się wygłupiać? Ty jesteś gruby.
Lewo, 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 uważaj, prawo, prawo, prawo. Yes!
No, niestety. Mati, też żeś zamiast sobie pójść w
Zrobiłem cię.
Nie, ty jesteś taki gruby.
inną stronę.
Ty jesteś takim grubym ninją.
No ale przecież ty na mnie napierałeś, co nie? Ja
Ja jestem słodką pandą.
sobie spokojnie egzystowałem.
Słodką?
Fuck. Nie wiedziałem, co już robić.
Kurde, co czy ja...
No nie, no.
O. Nie wierzę, ale beczek.
Nie pozwolę ci na to.
No, ale niestety nie wyszło, nie pykło, no nie wyszło.
<laughs> Oh yeah.
Wyścig.
Dobra, już niestety Admiros sobie zaczyna wygrywać.
Tak.
Mówię ci.
Tak jest. Tryb skupienia.
Nie! Uf, żartowałem.
Fuck.
No.
No dobra, pobiegnę.
To podwójny skok przydatna rzecz.
Nie, w dupę.
Żegnaj! Haha, wygrałem!
Pierwszy!
Jest!
Pierwszy.
Jak wygrałeś, jak ja dostałem punkt?
Jest! Jak? Dlaczego ty
Admiros pierwszy.
No pierwszy
dostałeś? Przecież ja byłem
Co?
byłem!
pierwszy!
A jasne, chyba laga miałeś.
No ja byłem pierwszy, u mnie ja byłem pierwszy!
<laughs> Laga miałeś!
No.
Ja cię kręcę, ale oszustwo.
No ty...
Dobra, koniec tego śmiesznego.
<laughs> XD.
Nie.
Tak bym się... Nie wierzę, jeszcze takie beznadziejne.
Teleporter, teleporter.
Teleporter, teleporter.
Podwójny skok, podwójny skok.
No wiedziałem, że weźmie po ciemku.
No.
Czułem to.
Kurde, ale nie było mojego ulubionego, no niestety.
<coughs>
Nie, Underwater to byś dał mu wygrać.
To nie.
O, bossem jestem.
Chociaż to jest głupi ten, jak to się nazywa. Tak, faktycznie, dałbym mu wygrać wtedy. Tak teraz skojarzyłem.
Umrzyj.
Ała, jakie mam szanse tutaj z wami? Śmieszki.
Nie wiem.
No przecież raz wygrałeś, kupcu.
Tak, ale to wtedy wiesz, było co innego.
Dobra, zniszczyć go musimy, dawać, zniszczyć go.
Ostatnie HP mi zostało.
Czas na twoją śmierć, Admirosku.
No nie.
Chodź tu, tchórzu.
Tak.
Jest,
Kto wygrał?
Finałem.
Ja
załatwiony. Nie wiem, kto wygrał.
Flarek.
wygrałem.
Dobra, odbicie.
Odbicie po ciemku.
Odbicie, serio?
Dobra, to jest dobry tryb.
Po ciemku.
Admiros, możemy ten.
Co to jeszcze? Inna mapa? Nie.
Admiros może tutaj nie mieć żadnych szans, zgadza się.
Jest.
Ej, poczekaj, bo Admiros kampi, trzeba go zniszczyć na pierwszej kolejności. Nie gin. <laughs> Haha, jest.
Kurwa.
<laughs> Myślę, że co,
Bladii, tak się nie
Oła.
pokampisz sobie?
robi.
Nie na mojej zmianie.
Będę cię spowalniał.
Jak to się...
No, dzięki, Admiros, dzięki.
No! Dobra.
Tak, mówiłem to do ciebie, Mati.
Naprawdę dzięki.
Kolczasta
Kolczasta piłka, czyli
Tak.
piłka.
o finale rozstrzygnie zwykłe szczęście.
O Boże.
No nie, ciemność. Widzę ciemność.
Przestań mnie blokować.
Oj.
Masz, o Jezu.
I Admiros, myślałem, że już padł. Ja cię kręcę.
Nie.
Dzięki, fajnie. Super.
No i Admiros, to zwycięży teraz?
Oła, dobra. Teraz ty.
Żegnaj, Admiros, nie jesteś mi już potrzebny.
Nie.
Tam żegnaj.
Żegnać to ty się możesz w domu.
Chamy jedne.
Uhu! Żegnaj, Bladii.
Żegnaj, Admiros!
Ale ty jesteś Bogiem.
Jest, zwycięstwo!
Żegnaj, Bladii!
Ale tam bije coraz szybciej ta piłka.
A!
Żegnaj! Jest, jest, jest!
<laughs>
Nie wiem.
Woohoo!
Bladii oszukista.
Znowu go zrobił o jeden głupi punkt. Oszukista to był wcześniej w wodzie.
Znowu jeden punkcik.
No dwa razy wygrał pod rząd, nie podoba mi się to.
No, dwa razy pod rząd, elegancko.
O, będzie skrzynka.
I będzie poziom. Jak dobrze mi idzie.
A ja nie mam dalej poziomu.
Kolejny poziom. Level up.
Dobra.
Uwaga,
Tym
Level up.
losuję skrzyneczkę.
O, będzie skrzynka.
kończymy, nie?
Nie, czekaj, skrzynka jeszcze, skrzynka.
Dwa. Ale ładnie. I dobry tryb.
Ło!
Good gun, który już posiadam oczywiście. Same tryby, które posiadam, odblokowuję.
A ja dostałem nową postać, brodacza dostałem.
Rycerza dostałem. Ej, dostałem rycerza.
O.
Ach, no. No dobra, no trudno.
I nowe mutatorki.
Dobra.
No nieźle.
No i tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek.
Kończymy.
Elo, elo.
Cała.
Elo, elo.
Bye bye.